Yo, yo, aha.
Dzień dobry. Dzisiaj jedziemy do Tylicza na stok.
Tylicza. Tylicz? A to się tak odmienia?
No ja nie wiem, nie znam.
Tylicza? Tylicz.
Nie wiem, chyba tak.
Nie wiadomo, dobra.
W każdym razie jedziemy do Tylicza <laughs> na stok. Dzisiaj mamy zamiar pojeździć dłużej. Szkoda tylko, że mi soczewka wypadła i nie mogę jej znaleźć, no ale dobra.
Hihi.
To nie jest wesołe 5 minut przed wyjściem, kiedy soczewka wypada ci z oka, no ale trudno. Zbieramy się o 10:30, mamy stąd wyjazd. Wrócimy pewnie dopiero na obiad jakoś 15-16. Także mam nadzieję, że dzisiaj będzie intensywny ostatni dzień, chociaż już mnie bolą nogi. A ciebie?
A mnie nie.
Tak, a wczoraj mówiła, ale mnie bolą kolana.
A mnie nie. O, mnie no. A pochwalić się, co wczoraj robiłaś?
A ja wczoraj się położyłam tutaj
Leżała tak. Ja nigdzie nie jadę! Mam dosyć!
No, bo tak mnie nogi bolały. No ale teraz się zbieramy, jedziemy, bo jutro już prawdopodobnie nie będziemy mieć siły jeździć i będziemy wracać do domu, do Włocławka, także teraz wychodzimy.
Jedziemy jeszcze jutro.
Mamy nadzieję, że dzisiaj trochę więcej do Was pogadamy, bo mówicie, że te vlogi są trochę nudnawe, no ale praktycznie całe dnie jeździmy na nartach, więc za bardzo nie da się...
Ja, prawda.
Na zdrowie, za bardzo nie da się jeździć i do Was mówić, także my się zbieramy i do usłyszenia. Gotowy? Zobacz, ile ludzi.
Widzę właśnie. Ale tylko czasu. Na pewnej godziny.
No wiesz, w sumie już jest po 10, przed 11, no.
Chodź, idziemy.
Idziemy.
This is London, hey, coming at ya. Everybody, this is London town. Black cabs hide me from the rain like an umbrella. The only way to see the sights in summer, fella. Ha, you gotta love that British rain.
Hejo, więc już jesteśmy na górze, właśnie wjechaliśmy. Hejo.
Cześć, znowu mnie ucięłaś?
No bo ty jesteś za wysoki.
Ejo.
Takie mamy dzisiaj widoki w Tyliczu. Trochę duże kolejki na dole, nie?
Później tak sobie zjeżdżam. Ale to z czasem.
No mam nadzieję, że będą trochę mniejsze.
Najpierw zjeżdżamy tu, później pojedziemy przez las, a później bawimy się w tamte ścieżki. Będzie fajnie dzisiaj.
No to mam nadzieję. Mamy karnet na 4 godziny, więc możemy zjeżdżać przez 4 godziny bez przerwy.
Tak.
Chyba że nas będą bolały nogi albo nie wiem, bo nam się nie będzie chciało.
Dobra. Widzimy się na dole.
Dobra.
Pushing through the people on my way to you. Standing in a queue from here to Waterloo. The Soho, going down to Ronnie's just to get a pint. A bobby on the beat, then some fight or flight. I'll see you at the river where the eye lights up the sky. This Is London, coming at ya. Everybody, this is London. This is London, coming at ya. Everybody, this is London town. Whoa, we love you, London. Whoa, we love you, London. Town. This is London, coming at ya. Everybody, this is London. This is London, coming at ya. Everybody, this is London town. This is London.
Patrzę.
Tak. Dawaj. Hej. Jestem wraz z dwoma istotami takimi.
Jo.
<laughs>
Witam.
Co no?
No nie nagrywaj tak.
Tak?
No.
Tak, tak, tak. Dobrze, a co mam mówić? Bo nie wiem.
No i zwaliłeś wszystko.
No zwaliłem wszystko. Nie, no nie wiem.
Jest tak gorąco, że ja właśnie zdjęłam bluzę. Emil zdjął kominiarkę, ja też zdjęłam kominiarkę, ale kaski zostają.
No jest 6 stopni.
Jest 6 stopni. Po prostu jak, nie wiem, jak się jeździ, to jest tak gorąco, nie?
Bardziej jak się stoi w tej kolejce.
No, w tej kolejce. Dobra, teraz będziemy zjeżdżać tą stroną. Tam Oliwia stoi.
Tak.
<laughs>
Razem z siochą.
Patrzcie, co Emil zrobił. Wjechał na nią.
Dlaczego ty nie spojrzałaś, że...
Powiem tak, uważajcie na tego pana, on umie zawieźć dziecko.
Zapamiętajcie ten strój.
Wiesz co, dzięki Oliwia. Zajechałaś mi drogę, nie?
No ale no to nie była moja wina.
Hejo, wjeżdżamy ostatni raz, bo czas nam się skończył.
Tak.
Emil tu jeszcze kombinuje, żeby wjechać.
Ja jeszcze może zdążę, może jeszcze raz.
A ja z tobą.
No ja też tak myślałam, ale mamy 10 minut wjazdu, a 11 minut czasu.
Nie, 10, 7 minut jest wjazdu.
A 7 minut.
4 minuty na zjazd.
Ej, no to może zdążymy.
<laughs> <laughs> Zależy, o której będziemy na górze.
<laughs> No dobra, to ja też się postaram. Jak się kolejka nie będzie w kółko zatrzymywać, to może zdążymy.
No.
Zobaczymy.
Okej.
Więc udało nam się zdążyć. Właśnie wjechaliśmy. W minutę jakoś zjechaliśmy i jeszcze mieliśmy 2 minuty na karnecie.
Minuta dwie, no.
Także nie jest źle.
Teraz już nie zdążymy, no nie ma jak.
No teraz już nie mamy czasu nawet, żeby zdążyć. Ale teraz sobie na spokojnie zjedziemy i będziemy zdejmować potem narty na obiadek.
Tak.
Głodny?
Głodny, głodny.
Dzisiaj schabowy.
<laughs> Schabowy. Okej, więc wszyscy się wywaliliśmy właśnie. Zachrzanialiśmy z takiej górki. Ja się obejrzałam, <laughs> Oliwia wywalona. Obejrzałam się, Emil wywalony i jeszcze się sama zahaczyłam o nartę i się sama wywaliłam. Także na koniec bardzo ciekawy zjazd. Trochę mnie boli ręka, ale mam nadzieję, że nic mi nie będzie.
O kurczę. Emil musiał tam wejść do Oliwii. Ja musiałam sobie odpiąć nartę. Jeszcze ta. O kurczę. Moja ręka. No, także ja sobie będę zakładać narty teraz. Poczekam na nich, aż zjadą. Hello, wyszliśmy sobie na spacer.
Jedziemy dalej.
Obudziła mnie i kazała mi wyjść z domu, bo powiedziała, że jak nie wyjdę, to będzie źle.
Skończyłam obrabiać tego vloga i powiedziałam, że idziemy się przejść, idziemy po zakupy, coś do picia, coś na śniadanie. No i taki spacerek wieczorem sobie zrobimy, nie?
Nie, wracamy do łóżka, idziemy spać.
Nie, idziemy.
Tak, tak. A dzisiaj mecz jest. Znowu. Legia z Ajaxem, więc...
Jak dzisiaj jest mecz, to ja oglądam YouTube.
No to oglądaj YouTube.
<laughs>